Przed kilkoma dniami słyszeliśmy, kiedy Jezus mówi przypowieść o siewcy, który wyszedł siać i sieje ziarno na różny, na różny grunt. I zauważmy, że w dzisiejszej przypowieści właśnie akcent pada na to, jaki ten grunt jest. Jeden jest skalisty, drugi jest drogą, trzeci jest żyzną glebą. I dziś myślę, że warto się zastanowić gdzieś w chwili ciszy, w chwili własnej refleksji nad tym, jaką glebą ja jestem. Jakie jest moje serce, kiedy słucha Bożego Słowa? I myślę, że takim słowem kluczem, który może nam pomóc w odkrywaniu, jaką glebą powinniśmy być, to jest słowo wytrwałość. Bo zauważmy, słuchamy Bożego słowa, staramy się wprowadzać je w czyn, ale czasami rzeczywiście trzeba wytrwałości, aby to słowo mogło wydać w nas plon obfity 60-krotny, 100-krotny czy 30-krotny. I o taką postawę serca właśnie dzisiaj Jezus jakoś nas prosi o wytrwałość. Abyśmy byli tą glebą, która będzie przyjmowała wytrwałości Słowo Boże i wydawała jego owoc.